Akurat Powstanie Wielkopolskie jest tym jednym, jedynym powstaniem, dzięki któremu i mieszkańcy naszego regionu mogą się czuć związani z resztą Polski. Bardzo często mnie spotykało w Wielkopolsce takie, spotka- ta, takie powiedzonko, a wy to jedzie, przyjeżdżacie z Europy, my jesteśmy Polska. Ja chcę podkreślić i tym wypadem również dzisiaj też tutaj staram się to udowodnić, że ten region, w którym teraz jesteśmy, ale i wcześniej byliśmy, bo byliśmy w Kargowej i w Babimoście, też jest Polską w sensie historycznym w pełni. Mieszkańcy tych regionów też walczyli w różny sposób, i z karabinem w ręku, ze słowem w, ręku, w ustach. Na przykład u nas w Zielonej Górze w czasie Powstania Wielkopolskiego było, istniało to Towarzystwo Rzemieślników Polskich, które zbierało pieniądze na broń, którą wysyłali potem tutaj do Wielkopolski, do oddziałów bojowych. W Zielonej Górze jest również piękny sztandar, ręcznie malowany, z pięknym orłem polskim, gdzie jest napisane Cześć Polsce, Zielona Góra tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. No to się wydaje zupełnie coś dla, dla niektórych mieszkańców może Wielkopolski, gdzie Zielona Góra, historyczny Śląsk, a gdzie Powstanie Wielkopolskie. Ale tak jakoś nasze losy połączyły, że właściwie nas tylko Odra różni, właściwie tak mocniej dzieli. Więc jestem zadowolony, że, te, że ta tradycja doszła. No, po, szczególnie jeszcze historia po czterdziestym piątym roku też jakoś wiąże z Wielkopolską, dlatego że w tych pierwszych podziałach no, administracyjnych mój, moja ziemia rodzinna, czyli ziemia, no, Zielona Góra i okolice, trafiły do województwa poznańskiego, czyli cała tradycja związana z Wielkopolską była również, jakby można powiedzieć, tożsamością i tego regionu przez te kilka lat, do, do pięćdziesiątego dokładnie drugiego roku, kiedy powstało województwo zielonogórskie. Już Nowa Sól na przykład była w Dolnośląskim, więc już tam inna tradycja obowiązywała. Stąd mamy na przykład coś takiego, jak że mamy w Lubuskiem Gorzów Wielkopolski. No wiadomo, jak ktoś spojrzy, spojrzy na herby miast wielkopolskich, na herb Gorzowa, to powie, gdzie tutaj Wielkopolska? To jest orzeł brandenburski, a nie żaden wielkopolski. I to jest prawda, ale trzeba pamiętać, że wokół koło Gorzowa był Santok. To była stanica graniczna wielkopolska przez tysiąclecie, która żywioł polski miał być zgnębiony przez miasto Landsberg, czyli obecny Gorzów. To tak przy okazji naszych tu tradycji, tych, tych pogranicza. My jesteśmy też tacymi, w cudzysłowie, Ukraińcami, <laughs> czyli mieszkańcami u granicy, jeżeli chodzi o okresy zachodnie polskie. I tutaj też no, Polaków no, zawsze było trochę, było. W samej Zielonej Górze, w okresie jeszcze cesarskim, w czasach Cesarstwa Niemieckiego, dużo właśnie Polaków było z Wielkopolski, z Kościana, między innymi Kazimierz Lisowski, który zginął w trzydziestym piątym roku jako ten no, główny lider po Polonii no, zielonogórskiej tamtych lat.
No i właśnie no, ja jestem, między innymi to jego historia i ten nasz no, zielonogórski sztandar z czasów Powstania Wielkopolskiego mnie najbardziej zainspirował. Bo jest ciekawostką taką, że było to, ten sztandar trafił do, powstał w dziewiętnastym roku. Trafił do wojsk tutaj wielkopolskich, tutaj gdzieś ktoś go używał i wrócił w dwudziestym pierwszym roku, jeszcze za Niemca, jak to się mówi, do Zielonej Góry i przetrwał. Przetrwał i teraz jest eksponowane w naszym Muzeum Ziemi Lubuskiej, więc jest to coś dla mnie fascynującego. No i stąd dlatego cały czas od ponad już dwudziestu lat, jak jestem prezesem koła numer pięć T P P W, no staram się pokazać, że my też mamy prawo do tej tradycji Powstania Wielkopolskiego, do tej, tego jedynego polskiego zrywu narodowego, który może nam też być dla nas, dla wszystkich mieszkańców przykładem. Dlaczego akurat wybraliśmy może nawet patron, za patrona generała Józefa Dowbor-Muśnickiego? Jest to dowódca powstania, który tak troszeczkę w jego historii osobowej mamy losy Kresów Zachodnich, Kresów Wschodnich i centralnej Polski. On urodzony gdzieś na Sandomierszczyźnie, Grabowie, który przez lata był oficerem armii rosyjskiej i gdzieś tam na Daleki Wschód walczył za, za cara. Ostatecznie trafił do, do Wielkopolski, gdzie organizował tutaj miejscowych Polaków w jedną, w jedną z bardziej sprawnych w tym czasie armii armii. To była jedyna polska armia z, z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście dwadzieścia jeden, która była w pełni sfinans-, sfinansowana tylko i wyłącznie przez Polskę. Legiony Piłsudskiego dostawały pieniądze od Austriaków i Niemców na początku, dopóki się oczywiście Piłsudski nie postawił przy, w związku z przysięgą na, na, na rzecz cesarzy. Gdzie armia Hallera była sponsorowana przez Francuzów i Amerykanów. Pierwszy Korpus Polski doborowy, ten wcześniejszy, był sponsorowany przez Rosję, a Armia Wielkopolska była przez jej mieszkańców. I to podkreśla właśnie generał Dowbor-Muśnicki w swoich wspomnieniach i to jest najpiękniejsze. Powiedział, że Wielkopolska jako, jako kraina więcej wydała na y, poczet wojska, no w ogóle, żeby no, wojennych wydatków miała, niż cała Rzesza Niemiecka. A mało tego, te wojska nie tylko broniły same Wielkopolski, ale też były wysłane, jeden z pierwszych oddziałów pod pułkownikiem Konarzewskim, były wysłane pod Lwów i pomogły obronić Lwów. Jeszcze przed Ukraińcami. Później znaczne oddziały też trafiły pod Warszawę. I tu już nawet sam marszałek Piłsudski powiedział, że gdyby nie oddziały wielkopolskie, to nie wiadomo, czy by utrzymano Warszawę. Więc naprawdę trzeba mieć i oddać cześć powstańcom właśnie jako tym, którym się nie tylko, że udało powstanie, ale tym, którzy się potrafili zorganizować. To jest ten wzór dla nas tu obecnie mieszkających, gdzie szukamy własnej tożsamości w Europie.